Mam tą malutką przewagę. Szok w ogóle, szok. Jaki ty jesteś ładny. Pozdrawiam serdecznie cały Wertimar. Ale pogoda dziś. Ale jak myślicie, że wy na tych kaucjach zarobicie, zobaczcie, co się dzieje. Słuchajcie, jakikolwiek komentarz się pokazuje pod moim filmem, to ja mam zaraz powiadomienie na komórkę. Także <laughs> dzisiaj rano się budzę, patrzę, jest komentarz pod jednym z moich filmów i pewien pan sympatyczny gratulował mi lokalnego patriotyzmu. Bardzo dziękuję. Natomiast ja myślę, że tu nie ma czego gratulować, bo przecież wszyscy jesteśmy mieszkańcami miasta Czarnkowa i wszystkim nam zależy, żeby to miasto piękniało i żeby funkcjonowało, a przede wszystkim, żeby prosperowało. Także, no okej, no może mam tą malutką przewagę, że, że, że mam odwagę wziąć kamerę i głośno pokazywać pewne rzeczy o wszystkim, co się dzieje w naszym Czarnkowie, bo to też nas jakoś tak konsoliduje, prawda? Jest sporo osób, która ogląda i mega się z tego cieszę i póki będziecie oglądali, to te filmy będą powstawały. A, a panu jeszcze raz serdecznie dziękuję za ten komentarz i wszystkim wam y, dziękuję za komentarze. W ogóle słuchajcie, komentujcie, bo ja tam, ja tam <laughs> nigdy nie zachęcałem, ale skoro jest okazja, komentujcie, komentujcie, moi drodzy. Nie o to chodzi, żebyście mnie głaskali, a o, jaki super tam patriotyzm czy coś. Nie, nie. Coś was boli, coś źle mówię, też piszcie, też piszcie, bo dla mnie to jest bardzo ważne. Coś cię boli, coś cię wkurza, albo z czegoś się cieszysz, coś warto pochwalić, pisz. A jak sprawa będzie rozwojowa, to się też na pewno tym zajmę. W ogóle nienawidzę jeździć do roboty na ósmą. Dwa razy w tygodniu tak mam i nigdy się nie mogę wyrobić. To znaczy wyrabiam się, bo muszę, ale <laughs> kurczę, człowiek się odzwyczaił trochę. Zwykle jest to kosztem mojego śniadania. Moi drodzy, fantastyczna rzecz się ostatnio zdarzyła. Aż normalnie tutaj skręcę do tego przedszkola na ulicy Rolnej. Słuchajcie, do tego przedszkola przyjechał pijak. Pijak przyjechał, żeby zabrać swoje dziecko. Wszedł do przedszkola, najpierw zaczął sapać do pani sprzątaczki. Wzięła go przez przypadek za, za członka tej ekipy takiej remontowej, bo tutaj akurat coś robią w tym przedszkolu. No i potem zaczął coś sapać do, do przedszkolanek, ale utrzymywał dystans, także nikt nie wyczuł, że on jest pijany, pijany w trzy dupy. Słuchajcie, no ale panie przedszkolanki wyczuły, szczególnie jak podeszły do niego do samochodu, absolutnie dziecka nie wydały, zadzwoniły po policję. Facet pijany w trzy dupy, więc jedna z pań poleciała w ogóle do tego, nie wiedziały co zrobić, chciały dokonać obywatelskiego zatrzymania, no przecież nie można faceta w takim stanie puścić, bo coraz bardziej było widać, że jest pijany. Tutaj stał, gdzie ja stoję, pijak stał. No i jedna podleciała do tego samochodu, żeby zabrać mu kluczyki, no ale on w międzyczasie się skapnął, że coś nie tak, więc wyjął ze stacyjki te kluczyki i schował do kieszeni. Policja tu przyjechała, szybko zastawiła mu drogę, nie, wyje, nie, nie wyjechał. Okazało się tu w ogóle zdjęcia dzięki uprzejmości powiatowej naszej komendy policji w Czarnkowie. No i skuli dziada, słuchajcie, okazało się, że przyjechał do, po dziecko, miał ponad jeden przecinek dwa promila, ale to był dopiero początek jego kariery, bo jak go zabrali do, do szpitala, to się okazało, że, że nawet do dwóch i pół doszło. No dwa i pół, słuchajcie, no i, i, i on chciał dziecko wieść, nie? Ja tutaj się naśpiewam, ale yy, ogólnie to jest bardzo poważna sprawa. No tutaj uważam, że te panie powinny dostać jakąś, jakąś nagrodę, no przecież prawdopodobnie uratowały dziecku życie. Już nie mówiąc o tym pijaku. Także moje szczere wyrazy podziwu, bo to, co panie przedszkolanki zrobiły tutaj w tym przedszkolu na ulicy Rolnej, to po prostu mistrzostwo świata. Ja bym to nagrodził medalem za ofiarność i odwagę, bo po prostu, wiecie, no taka biedna pani przedszkolanka leci do pijaka, przecież taki facet z dwóch i pół promila, budowlaniec, wiadomo, byk, mógł z taką przedszkolanką wszystko zrobić. A ona i tak zdecydowała się pobiec i zabrać mu te klucze, żeby nigdzie nie jechał. Dobra, słuchajcie, jadę dalej. Słuchajcie, w ogóle kupiłem takie, zaraz wam pokażę. Kupiłem przepyszne wafelki, w Biedronce, Biedronce kupiłem, yy, oblane gorzką czekoladą. Coś ale Principolo, ale takie bardziej w prostokącie, trochę mniejsze, ale są dużo smaczniejsze. I wiecie co? Nazwali, nie wiem, na cześć mojego imienia, na, na moją cześć nazwali, tylko zapomnieli K, zabrakło czcionki i jest Dare, Dare, Dare. Jest Dare bez, be, jest Darek bez K, bez K jest Darek. Ale są naprawdę przepyszne, polecam, chociaż nie powinienem, bo pewno znowu wszystkie zostaną wykupione. Darek bez K, serdecznie polecam, w ciemnej, gorzkiej czekoladzie, przepyszne wafelki. Wspominałem w ogóle kiedyś, że cukier nas zabije. Hmm. Jeszcze raz, panie przedszkolanki, wielki szacun. Słuchajcie, ja nie wiem, co trzeba mieć w głowie, żeby tak nawalonym jechać, kurczę, odebrać własne dziecko. Ojciec dwójki dzieci. I jeszcze wiadomo, że no, napił się, bo to on prosto z pracy, to też kto wie, czy z roboty nie wyleci. Bo to ewidentnie libacja była w, w zakładzie pracy. Szczęście w nieszczęściu miał takie, że tam wykazało mu jeden, dwa, jak w, był w samochodzie. Bo jakby było dwa i pół, to po pierwsze konfiskata samochodu, po drugie dożywotnie zabranie prawa jazdy, po trzecie idzie do więzienia. A tu wam jeszcze pokażę kolejną rzecz do roboty. Uuu, to była piękna choinka, słuchajcie, piękna choinka. W ciągu tygodnia tak się z nią porobiło. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Ja ją oczywiście wywalę. Aha, w ogóle jeszcze, słuchajcie, yy, bukszpan, niektórzy na to mówią gryszpan, dostał jakąś zarazę. Wielu z was, bo rozmawiam z działkowiczami, też miało zarazę na bukszpanie. Kto nie wywalił, tak jak ja, z lenistwa, to teraz zostało lenistwo nagrodzone. Dlatego, że mi ten bukszpan odbił. Zobaczcie.
Wszystkie bukszpany jak nowonarodzone. Te przędziołki, co je tam tak oblepiały i, i, i wykończyły, jakoś tak umarły naturalnie. Jest okej. Także zawsze trzeba dać szansę do końca. Jak uczniowi. No moi drodzy, <laughs> okazuje się, że nawet w firmie Vertimar, Vertimarze mam e, osoby, które mnie śledzą. Pozdrawiam serdecznie cały Vertimar. Mega, mega miła obsługa i tutaj na Osuchu i, i tam u nas na Tira, także gorąco polecam firmę. Tak, moi drodzy, uff. Choinki suchej już nie ma i jadę w tej chwili, B M K już mruczy, jadę po, do szkółki zobaczyć, co im tam zostało na jesień, żeby coś tam wsadzić w to miejsce. Wiecie co, ja sobie życia bez ogrodu nie wyobrażam. Tak już jest. No w ogóle wam powiem odnośnie tej choinki, zorientowałem się, że to jest jakaś zaraza, która panuje na iglakach. Co tu pomarańczowi robią na środku drogi? Iglaki mają problem w tym roku, nie? To znaczy ludziom bardzo dużo uschło i to jest taki jakiś wirus, czy zaraza, czy coś. Także ja nie jestem wyjątkiem. No właśnie te takie bardzo delikatne, kupione ze szkółek, egzotyczne iglaki najbardziej w dupę dostają. Słuchajcie, jeżeli macie taki sam problem i jak temu zaradzacie, piszcie, może jest jakiś środek, który ochroni te nasze iglaczki. Dobra, ostatni raz przejdę, już pani powiem. Och. Kurde, wybór tu jest, naprawdę wam powiem. Przyjechałem po jeden krzaczek i, i no właśnie, nie wiem co dalej. Dobra, jednak świerka. No. Patrz, jaki, jaki ty jesteś ładny.
Chodź, zostań. Zostań, poczekaj.
No, jaki duży. No. O. I, no i ta kita to zawsze był problem. Trzeba było ją wyczesywać. Jaki ładny. Będzie rósł, mam gwarancję. Dobra. Do widzenia. Mega miła obsługa, słuchajcie, mega miła. Tak się robi interesy. Wiecie, <laughs> wam nie mówiłem, ale takie ta łezka w oku poszła, jak tego Maine Coona zobaczyłem. Dlatego, że miałem identycznego, identycznego. Mój się nazywał Gargamel, znaczy kupiłem go, jak jeszcze mieszkałem w Śmieszkowie. Potem jak mi dom zabrali, to, to musiałem się wynieść właśnie z Gargamelem, no i z moim labradorem czekoladowym, no i, no i z taką wielką iguaną zieloną, półtora metrową. Na tą całą przeprowadzkę i tą całą zawieruchę niestety przeżył tylko e, Max, mój labrador. Iguana niestety zmarła. No i Gargamel też zmarł na zawał. No ja też wtedy dostałem zawału.
Było, minęło. Co nas nie zabije, to nas wzmocni. No i chyba mnie wzmocniło. Karma wraca. Taka krótka ciekawostka, skąd się w ogóle wzięła rasa Maine Coon? Kiedyś Maria Antonina, wiecie, rewolucja francuska i tak dalej, miała norweskie leśne i ona już czuła, że niedługo może zostać skazana na śmierć i zgilotynowana. No i ona kazała wszystko na statki swój dobytek i, i te koty norweskie też y, załadować, no ale nie zdążyła odpłynąć. Znaczy y, y, trzy pierwsze statki odpłynęły z tymi kotami między innymi, a ona na te czwarte nie zdążyła wsiąść, bo ją aresztowali i potem ją ścięli. A te koty tam zapłynęły, jeszcze nikt nie wiedział, że ona nie żyje. Do jej posiadłości w stanie Maine te koty zostały przetransportowane razem z całym dobytkiem, ale po jakimś czasie, jak się ludzie dowiedzieli, że Maria Antonina zmarła, no to te koty wywalili i one trochę zdziczały. Norweskie leśne same w sobie są dosyć duże, ale nie mają tych pędzelków na uszach i są troszeczkę niższe od Maine Coonów. No ale kurczę, po paru latach one wyszły z lasu, parę lat minęło, zaczęły się pojawiać koty. Koty, które były jeszcze większe od norweskich, miały te pędzelki na uszach i legenda głosi, że one się skrzyżowały z szopami praszami, których tam jest pełno. Oczywiście to bzdura, bo te gatunki nie mogą się krzyżować, no ale legenda jest legendą i w ten sposób powstał Maine Coon. Coon jako od rakuna, od, od, od szopa pracza, a Maine że ze stanu Maine w Ameryce. I powstała rasa, którą zalegalizowali, no i od tego czasu mamy największe koty świata, Maine Coony. Piękne koty, e, aczkolwiek dużo pracy kosztują, codziennie trzeba to czesać, co, co, są bardzo niezależne. Znaczy to nie jest taki, że on przyjdzie do ciebie na kolanka i nie, on będzie tak, że metr półtora od ciebie, zawsze przy tobie, ale, ale, ale jak będzie miał humor, to przyjdzie i pozwoli się pogłaskać. Tak, moi drodzy, słuchajcie, no i tak wygląda efekt końcowy, no. Mam nadzieję, że będzie zdrowo rósł. Tymonek. Kącik pomidorowy. Słuchajcie, i taka sytuacja, jak tutaj utniecie, o tu się jakiś wilk zrobił, to, to nieważne, że już dalej tutaj pomidorów nie będzie, bo pomidory będą na dole. Zobaczcie, zaraz oberwę te dwa duże i zobaczcie, co się dzieje. Powstają, powstają następne. No bo gdzieś te soki muszą iść, prawda? Już październik, słuchajcie, a zobaczcie, ostatnie grona już dojrzewają. No tu jeszcze, tu jeszcze. Słuchajcie, pomimo, że już jest chłodniej, to i tak cały czas, ja widzicie, banery już dawno zdjąłem, bo jest słońce, co prawda, ale to już nie jest to słońce, co, co było w lipcu. Dlatego powinno już być teraz już na full odkryte. Natomiast zobaczcie, no te wszystkie pomidorki, o, tu jeszcze będą, te będą na święta chyba. O ile nie będzie mrozów srogich, to będę miał pomidory jeszcze przynajmniej przez listopad. Ale pogoda dzisiaj, ja pierniczę. Ja nie wiem, słuchajcie, jak to jest. No sprawdziło się, sprawdziło się. Jak zapowiadali, że będzie deszcz i zimno i ponuro i w ogóle nie będzie się chciało żyć, <laughs> To trafili, kurczę, zawsze tą pogodą trafiają. A jak mówią, że będzie ciepło, słoneczko i tak dalej, no to często się mylą. Słuchajcie, pod ostatnim moim filmem ktoś napisał, jeden z moich widzów napisał, którego pozdrawiam, taki komentarz, że, miałem, że miałbym się zająć tym systemem kaucyjnym, który jeszcze u nas po prostu w ogóle nie działa w Biedronce. Ja się tak gruntownie przyjrzałem temu wszystkiemu, jak to wygląda i słuchajcie, ja bym na waszym miejscu się o ten system kaucyjny tak nie zabijał. On będzie, on będzie, bo, bo, bo takie jest prawo, tylko Biedronka wywalczyła jeszcze taki okres przejściowy, bo to kupę pieniędzy kosztuje, słuchajcie. Oni muszą tam zainwestować czas i pieniądze, ale jak myślicie, że wy na tych kaucjach zarobicie, to się grubo mylicie, słuchajcie. To nie jest tak. Po pierwsze, wy musicie najpierw za te butelki wszystkie zapłacić. Oni wam tylko oddają tą kasę, nie że wy na tym zarobicie. To jest raz. A dwa, że nic na tym nie zarobicie. Kto na tym zarobi? Teraz na hura wszyscy te maszyny, to wszystko. Wiecie, jakie to są pieniądze? Miliardy na to idą. I niestety te sklepy wielkopowierzchniowe za to też zapłacą. A kto na tym zarobi? Właśnie te firmy, które postawią te automaty, które będą je obsługiwać, serwisować, przewozić te wszystkie butelki do punktu utylizacji, czy tam y, przemiału na nowe butelki, czy, czy nowe pulowery, czy tam z tego będą robić. Ale to wszystko tyle kosztuje, że ta butelka za pięćdziesiąt groszy w życiu tego nie pokryje. Dlatego otwarcie o tym mówią, że koszty będą przerzucone na klienta. Także nawet się nie spostrzeżesz, jak zapłacisz y, złotówkę więcej za gzik, y, pięćdziesiąt groszy za masło, może odwrotnie, nie wiem. Nikt z was na tym nie skorzysta, bo to i tak te wszystkie koszty, y, te miliardy będą przerzucone na klienta. A propos Biedronki, jeszcze jedna rzecz. Ja nie chcę hejtować, bo ja lubię Biedronkę, yy, miły personel tam pracuje i tak dalej. Wczoraj czytałem raport, że Biedronka z marży na produktach siedem przecinek jeden zjechała do sześć przecinek osiem. sześć przecinek osiem narzutu mają, no gdzie normalnie w handlu dwadzieścia procent to jest, nie? Więc tak już te... I myślicie, że wy na tym korzystacie? Nie, nie korzystacie na tym. Bo towary muszą być albo trochę niższej jakości, albo będą mniejsze. To nie, też nie jest reklama, ale ostatnio zaczynam się przekonywać do Dina. W Biedronce pięć rodzajów pyrów, nie? Po pięć dziewięćdziesiąt, po, po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tam po, po, po sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, to, no różne. Z Niemiec, z Hiszpanii, z polskie są też te, te najdroższe, nie wiem dlaczego właśnie. A w ogóle mówię, coś te paczki, kurde, małe takie, za, za siedem złotych za, za, i patrzę, ile tam jest, półtora kilo. A potem pojechałem do Dino, za te same pieniądze, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, ziemniaczki są polskie, bo tam tylko są polskie produkty, nie wiem, czy zauważyliście. Zauważyłem tam parę jeszcze y, ukraińskie, ale ogólnie wszystkie są polskie. No to słuchajcie, za dwa przecinek sześć kilograma. Za te same pieniądze, czyli praktycznie prawie dwa wory za jeden. Słuchajcie, jak kupiłem szczypiorek, to połowę musiałem wywalić, bo po pierwsze <laughs> kupiłem już wcześniej w Biedronce, ten mały, a po drugie on był taki gruby, trzy razy taki jak, jak ten z Biedronki. No i w ogóle ten patriotyzm się we mnie odezwał, no bo, bo to jest polska firma, to jest polska firma, pięćdziesiąt jeden procent należy do polskiego właściciela. A pozostałe, bo sprawdziłem, czterdzieści dziewięć procent do funduszy inwestycyjnych, z czego też większość jest polska. No, a Biedronka niestety, pieniądze idą za granicę. Oj, już jestem.
E, zajęli mi miejsce. Tak to jest, jak się przyjeżdża na dziesiątą. Proszę szukać miejsca teraz. Co to się dzieje? Co to się dzieje? Czemu ja nie mogę normalnie zaparkować na parkingu dla nauczycieli? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dobra, czas iść zarobić trochę na to Dino Biedronkę. Zaraz się klasa zaludni. Kurczę, zawsze mam kaloryfery pozakręcane, nie wiem czemu. Tak samo. Jak już grzeją, to niech będzie ciepło, nie? Tak, moi drodzy, piątek, piąteczek, piątunio. Korzystając z tego, nie lubię marnować czasu, dlatego korzystając z tego, że stoję w potężnym korku, pozdrawiam władze miasta i zarząd dróg wojewódzkich. Chciałbym podziękować, że znowu byliście ze mną w tym odcinku. Zapraszam na następne odcinki, będzie się działo, bo wiecie, że zawsze się coś dzieje. Bo nawet jeżeli się nie dzieje w naszym mieście, to znaczy, że się coś dzieje, bo, bo jest o czym mówić, że się nic nie dzieje. Także <laughs> wszystkiego dobrego, pozdrawiam, cześć.